Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Z góry przepraszamy, bo wiemy, że mamy nie najlepszy zasięg tutaj sygnału, ale cieszymy się, widząc Państwa tak licznie zebranych. Witam na spotkaniu z niezależnym, ponadpartyjnym kandydatem na prezydenta Rzeczypospolitej, Szymonem Hołownią, któremu oddaję głos.
Dzień dobry Państwu. Cieszę się, że mogłem po tak długiej trasie po Polsce przyjechać właśnie tutaj na Mierzeję Wiślaną, o której tyle mówiłem, a wcześniej jeszcze tyle pisałem, pokazując to, co się tutaj w tej chwili dzieje i na co jak się patrzy, to się serce kraje. Dowód kompletnie absurdalnego myślenia o tym, jak dzisiaj w Polsce zarządzać polską gospodarką, rozwojem polskich miast, ale też ochroną walorów przyrodniczych, które tutaj są niewątpliwe i ściągają tutaj naprawdę rzesze turystów każdego roku spragnionych ciszy, spokoju, spragnionych wypoczynku. Zdaję sobie doskonale sprawę, że pomysł przekopu Mierzei Wiślanej to nie nowość. Pojawiał się już za czasów Stefana Batorego, później w XIX wieku myślał o nim Eugeniusz Kwiatkowski, który budował Gdynię, ale dzisiaj jesteśmy w zupełnie innym miejscu. W miejscu, w którym wiemy, że realizowany w tej chwili dzięki uporowi i bezmyślności rządu PiS w przekop Mierzei Wiślanej to absurd pod każdym względem. Po pierwsze, to z całą pewnością nie jest inwestycja. Przyznaje to już teraz nawet sam rząd PiS, który w opinii wystawionej przez ministerstwo na pytanie, dlaczego koszty przekopu wzrosły z miliarda do 2 miliardów złotych i jak to się ma do planowanych zysków społeczno-gospodarczych z tegoż przekopu, przyznał, że takich zysków nie będzie. Że tak naprawdę to inwestycja strategiczna, o czym więcej za chwilę. Natomiast zaczęto ten przekop, tłumacząc ludziom, mieszkańcom Elbląga, mieszkańcom okolic, że będzie to dla nich zbawienne, że port w Elblągu będzie w stanie osiągnąć obroty miliona ton rocznie i przy takich założeniach ta inwestycja zwróciłaby się po 450 latach. Ale są, i to pod warunkiem podwyższenia dwukrotnie opłat portowych.
Ale były i takie szacunki, których używano planując ten przekop, które mówiły, że port w Elblągu będzie miał 20 milionów ton rocznie, czyli będzie miał porównywalny obrót towarowy jak port w Gdyni. To jest w oczywisty sposób niemożliwe, bo oznaczałoby, że przez ten wąski kanał, przez tę wąską śluzę musiałoby przepływać dzień czy noc, pogoda czy niepogoda, 16 statków, 3,5 tysiąca ton każdej doby. Na zalew, który trzeba będzie kosztem naprawdę olbrzymich pieniędzy regularnie odmulać, bo jest niezwykle zamulonym akwenem i ten muł gdzieś składować. Na zalew, który czasami na kilka miesięcy w roku potrafi zamarznąć, a więc trzeba będzie utrzymywać tor wodny również za pieniądze. Te pieniądze, które zostały wyrzucone w muł, bo już nie w błoto, w muł, tutaj te 2 miliardy złotych, to jest 10 rocznych budżetów miasta Elbląg. To jest zatrudnienie dla 1600 pielęgniarek przez 25 lat. Jeżeli rzeczywiście chce się tworzyć miejsca pracy, jeżeli rzeczywiście chce się dać społeczności Elbląga i okolic możliwości rozwoju gospodarczego, to trzeba było, zamiast robić te faraońskie idiotyzmy, dofinansować samorząd. Przekazać te pieniądze samorządowi, który by doskonale wiedział, jak rozwinąć potencjał tego wspaniałego miasta, jakim jest Elbląg, jak pielęgnować wartości przyrodnicze, jak rozbudowywać walory, które płyną z tego, że Elbląg jest tak naprawdę miastem polskiego pogranicza, jak zapraszać tu ludzi, jak rozwijać innowacje, jak rozwijać edukację, jak rozwijać transport. To wszystko można było zrobić za te pieniądze, które teraz nie będą pracować, bo pracować po prostu nie mogą. Kiedy ten przekop stanie się faktem, kiedy ten kanał powstanie, bo jest już za późno, żeby odwrócić te zniszczenia, które były tu dokonane, zrealizuje się, mówi rząd PiS, cel strategiczny. Wzrośnie potencjał obronny Rzeczpospolitej Polskiej, będziemy strategicznie bardziej bezpieczni. W jaki sposób? W jaki sposób, jeżeli wojsko i marynarka wojenna przyznają, że na ten zalew będą mogły wpływać z otwartego morza motorówki hydrograficzne marynarki wojennej, że może zawita tu raz na jakiś czas kuter patrolowy i że Formoza i Grom będą miały łatwiej, bo zamiast przyjechać samochodami, będą mogły sobie wpłynąć od zatoki i wykonywać tutaj jakiekolwiek ćwiczenia. Przecież wiadomo, że tutaj nie wpłynie żadna jednostka marynarki wojennej. Pomijam, ile jednostek ma dzisiaj marynarka wojenna dzięki trosce zwierzchnika Sił Zbrojnych Andrzeja Dudy, ministrów Macierewicza i Błaszczaka. Czym oni tutaj wpłyną? To po pierwsze. Po drugie, gdzie oni tutaj będą manewrować? Na akwenie, który jest nieoperacyjny, ponieważ jak słusznie zauważył jeden z wojskowych, tutaj z brzegu wszystko można trafić nawet z łuku.
Ten akwen jest zamulony, ten akwen nie ma znaczenia strategicznego dzisiaj dla nas tak, jak opowiada nam o tym rząd, który upiera się przy realizacji tego absurdalnego projektu. Jeżeli rzeczywiście chcemy doprowadzić do tego, żeby wzrosło bezpieczeństwo strategiczne Polski, to inwestujmy wreszcie w marynarkę wojenną. Doprowadźmy do tego, żebyśmy wreszcie zobaczyli w niej jakiś nowy okręt podwodny. Żebyśmy zakończyli programy operacyjne marynarki wojennej z sukcesem i wyposażyli ją wreszcie w jednostki inne niż kutry patrolowe i motorówki. To są pieniądze, które powinny rzeczywiście pracować dla naszego bezpieczeństwa na strategicznym akwenie, jakim jest Bałtyk, a nie być wydawane na tego typu historie, których tutaj jesteśmy świadkami. Po trzecie wreszcie, ten przekop, który nie jest ani inwestycją, ani nie ma znaczenia strategicznego, zniszczy środowisko naturalne. Nikomu, kto tu przyjeżdża na Mierzeję, nie trzeba chyba tłumaczyć, że to ostoja ptaków, że są tu tarliska ryb. One wszystkie zostaną zniszczone poprzez to, że zmieni się struktura zarybienia w tym akwenie, że statki, które będą na niego wpływały, będą hałasowały, płoszyły i niszczyły tarliska, będą niszczyły miejsca gniazdowania ptaków, będą powodowały to, że zalewane będą gniazda, że będą się topić pisklęta. To wszystko jest ingerencja i wszyscy to przyznają i robią to mimo tego w obszar Natura 2000. Ale dla naszych władców nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Oni są w stanie swoje realizacje, swoje cele po prostu przeprowadzać po trupach. Jeżeli komuś, a konkretnie Jarosławowi Kaczyńskiemu, wpadnie do głowy, że chce po sobie zostawić taki koszmar, to go zostawi. Wbrew Unii Europejskiej, wbrew ekologom, wbrew wielu lokalnym samorządom, które boją się o to, czy do miejsca, które będzie teraz w hałasie, które będzie teraz torem żeglugowym, będą przyjeżdżali turyści, którzy przecież od hałasu uciekają, którzy przecież przyjeżdżają tu dlatego, że tu miała być przyroda, że tu miała być nienaruszona natura. Przyjeżdżali, żeby odpocząć, a będą przyjeżdżali do prawie pełnomorskiej fabryki transportu i żeglugi. To jest rzecz, z której nie zdaje sobie sprawy ten rząd i pewnie nie będzie sobie zdawał sprawy, nadal twierdząc, że robi coś wspaniałego. Jeżeli, powtarzam, chcecie zrobić dla Elbląga i okolic coś wspaniałego, to po pierwsze trzeba było przekazać te 2 miliardy złotych i powiększyć dziesięciokrotnie budżet miasta Elbląga tak, żeby mógł rozwijać się w jakiekolwiek kierunkach by chciał. Nauki, turystyki, sportu, innowacyjnej gospodarki.
Po drugie, ja sam pochodzę z przygranicznego miasta, z Białegostoku i wiem doskonale, że siłą przygranicza jest możliwość wymiany ekonomicznej, wymiany kulturowej, wymiany ludzkiej. A więc jeżeli chcemy pomóc Elblągowi, to może powinniśmy doprowadzić do tego, żeby nie od razu, ale w perspektywie 5, 10 czy 15 lat tak unormować nasze stosunki z sąsiadami, którzy w tej chwili, trzeba sobie to powiedzieć wprost, mają imperialne zapędy, ale my też mamy swoją ideologię wstawania z kolan przeciwko wszystkim, żeby ludzie, którzy żyją po dwóch stronach granicy, bez swojej winy, bo to nie ludzie przekraczają granice, to granice przekraczają ludzi na takich miejscach jak to pogranicze, żeby mogli znowu współpracować, żeby mogli ze sobą handlować, żeby mogli odwiedzać się nawzajem, żeby znów rozkwitł mały ruch graniczny, który w takich sytuacjach i w takich miejscach jest tym, co napędza lokalną gospodarkę w najlepszym stopniu, w organiczny, naturalny sposób. Mam nadzieję, że ci, którzy głosowali za tą specustawą w 2017 roku, a wśród nich Rafał Trzaskowski, który dzisiaj twierdzi, że nie jest zwolennikiem już tego przekopu i tego, co się tutaj dzieje. Władysław Kosiniak-Kamysz, który zdania w tej sprawie nie zmienił i nadal jest zwolennikiem tego przekopu. Przyjadą tutaj kiedyś i porównają zdjęcia tego miejsca sprzed tego, co się tutaj wydarzyło, z tym, co w tej chwili będzie się tutaj znajdować. Mieliśmy tutaj drzewa, mieliśmy wodę, las, piasek, wspaniałą wydmę ciągnącą się przecież aż do samego Gdańska, cud przyrody, a teraz będziemy mieli beton. To jest myślenie tego rządu. Jak za Gierka, jak za Gomułki, wielkie rzeczy z betonu, stali, metalu. Wielkie narodowe inwestycje, centralne porty komunikacyjne, wielkie inwestycje w Mierzeje Wiślane, a żyjemy w państwie, w którym brakuje kilkuset tysięcy złotych na funkcjonowanie telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży. Nie rozumiem tego, jak mogliśmy do tego dopuścić. Nie rozumiem tego, jak mogliśmy sprawić, że przez ten moment przeoczenia i pozwolenie władcom Polski na realizowanie takich rzeczy, nasza Polska będzie przez to, co tu się dzieje, mniej zielona, mniej solidarna, mniej samorządna, a w istocie mniej demokratyczna. Dziękuję Państwu bardzo. Jeżeli macie jakieś pytania Państwo z mediów, to zapraszam.
Ja mam pytanie. Wczoraj był pan w Gdyni, powiedział pan, że jest to państwo, które powstało z marzeń, a które, że tak powiem, 100 lat temu w gazecie Moglibyśmy przeczytać, że to jest ekonomiczny bezsens, że obóz jest Gdańsk, że ten port jest w ogóle bez sensu, no bo w tej chwili jest pan w miejscu, no jest inna sytuacja, ale też jest duża inwestycja, na którą, że tak powiem, czeka region elbląski.
Tak, tylko wie pan, to nie ma porównania Gdyni z tym przekopem. Nie ma porównania żadnego moim zdaniem. To znaczy to, że zawsze pojawiają się głosy i z jednej, i z drugiej strony w sytuacji, w której realizuje się jakąś inwestycję, to jest normalne. Są zwolennicy, są przeciwnicy. Natomiast wyliczenia ekonomiczne dotyczące tego, co tutaj się dzieje, są jasne. Nie ma żadnych podstaw ekonomicznych do tego, by twierdzić, że ta inwestycja opłaci się nawet w minimalnym wariancie szybciej niż za 500 lat. I to przy podniesieniu opłat portowych w Elblągu i to przy założeniu, że będzie rosło. Proszę popatrzeć na Kołobrzeg. Kołobrzeg, który jest portem bez przekopu, jest blisko Danii, blisko Niemiec, ma coraz lepszą sieć transportową z resztą Polski i Europy. Czy Kołobrzeg w ogóle myśli, żeby kiedykolwiek zbliżyć się do Gdyni, do Świnoujścia, do Gdańska w swoich parametrach, jeżeli chodzi o przeładunek w porcie? Oczywiście nie. Dlatego, że my musimy naprawdę najpierw policzyć, a później robić. Nie ma powodu ekonomicznego, żeby port w Elblągu zdyskwalifikował port gdyński. Region elbląski, który jest oczywiście tak samo ważny jak każdy region w Polsce, powinien wycisnąć z rządu, jeżeli już miał taką możliwość, te pieniądze na rozwój tego, co jest unikalne i czego zniszczenie, co się tutaj dzisiaj dokonuje, będzie nieodwracalne. Na turystykę, na innowacje, na zieloną energetykę, na wszystkie te rzeczy, które można zrobić było za te pieniądze. Te pieniądze są wyrzucone w muł, w błoto. I mamy to policzone. Mamy to naprawdę dokładnie policzone. Trzeba było je wydać inaczej, bo region elbląski mógł się rozwijać. A to, że kiedyś krytykowano port gdyński, oczywiście, że krytykowano. Tylko proszę podważyć którykolwiek z tych opracowań, które dzisiaj mamy, kiedy rząd sam je podważa. I mówi, przecież pan, powtórzę jeszcze raz, w momencie, w którym okazało się, że to nie będzie 880 milionów, tylko będzie to 1 900 milionów, została wysłana interpelacja do Ministerstwa w Żeglugi Śródlądowej i co się okazało? I okazało się, że tak, nie policzyliśmy tego, bo nie będzie zwrotu ekonomicznego. Bo to o to wojsko prosi i to jest inwestycja strategiczna z uwagi na bezpieczeństwo państwa. Ten argument też został obalony. A więc mamy dwa obalone argumenty i zniszczoną przyrodę. Co jeszcze można, co tu jeszcze można powiedzieć? Co można dodać? Elbląg powinien się rozwijać. Tak jak powiedziałem, dziesięciokrotność budżetu Elbląga to jest to, co się tutaj dzieje. Niechby dostali pięciokrotność. Niechby dostali subwencję w wysokości trzykrotności w Elblągu. Samorząd z całą pewnością wiedziałby, co z tym zrobić.
Kto pytał samorząd Kątów Rybackich, co sądzi o tym przekopie? Kto pytał samorządy lokalne, które boją się, że ludzie przestaną przyjeżdżać na Mierzeję, jak im się to podoba? To też jest dowód na to, jak bardzo niesamorządna jest Polska, jeżeli nie ma platformy do dogadania się i nie ma nikogo, kto spotkałby ze sobą samorządy i pozwolił im porozmawiać, czy chcemy tego, czy nie chcemy, czy możemy się jakoś inaczej rozwijać. Tylko wojewoda decyduje i koniec. A jak ktoś protestuje przeciwko temu, jak dyrektorka Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w 2018 roku w Gdańsku, zostaje zwolniony i zastąpiony kimś, kto wydaje opinię, że wpływ w tej inwestycji na środowisko będzie niezauważalny, będzie nieznaczny i będzie możliwy do skompensowania.
Jeszcze jedno pytanie takie już techniczne. Kiedy przyjedzie pan do Elbląga, żeby powiedzieć to samo tamtym mieszkańcom?
Przy pierwszym możliwym zaproszeniu. Wie pan, ja byłem w Elblągu, rozmawiałem z mieszkańcami, nie w kampanii wyborczej, chwilę wcześniej. Padało też pytanie o przekop Mierzei, natomiast proszę mi wierzyć, że znam wielu mieszkańców Elbląga i wielu myśli o tym naprawdę racjonalnie, nie w takim oto kluczu, że przekop Mierzei nagle sprawi, że Elbląg się rozwinie dzięki konsekwencji i łasce Jarosława Kaczyńskiego. Bo skutki będą takie, że pieniądze wydamy, Elbląg się nie rozwinie, a mógłby się rozwinąć, jeżeli te pieniądze zostałyby zainwestowane inaczej. Jeżeli przekazalibyśmy je samorządowi i otworzyli albo przynajmniej pomogli Elblągowi na powrót stać się żywym miastem pogranicza. Takim, w którym wymieniają się ludzie, towary, kultury, myśli. To jest do zrobienia. Tylko to musi być też zrobione z poziomu centralnego, a ja jako prezydent pochodzący z pogranicza będę się starał, żeby to właśnie stało się w XXI wieku udziałem wielu pogranicznych polskich miast. To jest XXI wiek. To jest XXI wiek i my musimy zupełnie inaczej myśleć również o polityce sąsiedztwa, a nie tylko i wyłącznie straszyć się sobą nawzajem.
Dzień dobry, jeszcze ja mam pytanie. Michał Wierzchowska, TVN24. Dzień dobry Panie Ministrze, Mierzei Wiślanej. Chciałam zapytać o twitterową wymianę zdań, o komentarz do twitterowej wymiany zdań między Donaldem Tuskiem a prezydentem Andrzejem Dudą. I tutaj posilę się cytatem. Donald Tusk napisał: prezydent Rzeczypospolitej powinien dbać o jej reputację. Andrzej Duda robi wszystko, aby ją zrujnować. Jego kampania to wstyd na cały świat. Po czym Andrzej Duda odpowiedział: panie Donaldzie, miał pan okazję wystartować w wyborach i prowadzić swoją kampanię. Był pan dwukrotnie namawiany, by z nią się zmierzyć przez swoje środowisko. Wolał się pan jednak schować za plecami Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, a później Rafała Trzaskowskiego. Nie wie pan, jak się taką postawę mówi na polityku przykład. Pan jak takie słownictwo polityka się czas za pomocą Twittera między dwoma politykami.
Trudno jest mi powiedzieć, o czym świadczy. Ja generalnie sugerowałbym pewną ostrożność politykom w używaniu Twittera, zwłaszcza wieczorem, zwłaszcza w sobotę albo w piątek wieczorem, zwłaszcza w emocjach. Byli już tacy politycy w Polsce, którzy no, przejechali się na tym, mówiąc wprost. Takie chłopięce przepychanki są może metodą zdobycia lajków, może udostępnień, serduszek, ale jak ktoś idzie do polityki po to, żeby sobie zdobyć serduszka albo żeby się poprzepychać z kolegami, to może rzeczywiście powinien lepiej na podwórku. Donald Tusk od dłuższego już czasu prowadzi w Polsce działalność polityczną za pomocą ezopowych, złośliwawych tweetów wrzucanych skądś tam. Prezydent Andrzej Duda ma olbrzymie osiągnięcia, jeżeli chodzi o działalność twitterową i wielu znajomych i znajome na Twitterze. Natomiast ja chciałbym, żeby oni się rzeczywiście zainteresowali może wreszcie nie swoimi chłopięcymi przekomarzankami, tylko tym, dlaczego w Polsce, i mówię to nie z populizmu, tylko dlatego, że spotykam ofiary tej sytuacji, po licznych latach ich rządów i jednej i drugiej formacji nadal mamy w Polsce 400 psychiatrów dziecięcych, czy 450 i 450 geriatrów na kilka milionów dzieci i młodzieży oraz seniorów drugie kilka milionów. To tego oczekuję od polityków, rozwiązywania problemów, a nie prężenia muskułów w wirtualnej rzeczywistości dla lansu. Bo ja odbieram tę ich przepychankę jako okazję do zrobienia sobie lansu. Natomiast jeżeli już jesteśmy przy cytatach, to myślę, że warto, przepraszam, posłużę się nim, tym cytatem, żeby zacytować wiernie, bo chciałbym, żeby te słowa wybrzmiały i żebyśmy też wszyscy mieli świadomość tego, co dzieje się, podczas kiedy my rzeczywiście staramy się w jakiś sposób rozmawiać o rzeczach, które Polski dotyczą i budować jakąś wspólnotę. Wczoraj w programie Studio Polska Przemysław Czarnek, poseł Prawa i Sprawiedliwości, do niedawna bardzo aktywny w mediach wojewoda lubelski, wypowiadał się na temat LGBT. Cytuję. Ideologia LGBT to co innego niż homoseksualiści, biseksualiści, transwestyci czy inne tam jeszcze queer, czy queer, czyli dziwacy. To są ludzie pogubieni oczywiście w swojej seksualności i życiu, jednocześnie chorzy z nienawiści do ludzi heteroseksualnych, do tradycji i chrześcijaństwa, ale to jest inna rzecz. Ale ludzie, nikt im człowieczeństwa nie odmawia, mówi dobry pan poseł Czarnek. Ale po chwili dodaje. Natomiast LGBT to jest ideologia, która fałszuje rzeczywistość, wprowadza totalny relatywizm i próbuje zrównać dobro ze złem. Później opowiada różne farmazony, posiłkując się przykładami ze świata, ale kończy zdaniem, które jest po prostu przerażające i które dzisiaj powinno być na czołówkach wszystkich gazet i wszystkich mediów, żebyśmy jasno powiedzieli sobie, do czego zmierzamy dzisiaj w Polsce pod rządami Prawa i Sprawiedliwości i co czeka nas, jeżeli kandydat Prawa i Sprawiedliwości po raz kolejny na nasze nieszczęście zostanie prezydentem.
Skończmy słuchać tych idiotyzmów o jakichś prawach człowieka, jakiejś równości. Ci ludzie nie są równi ludziom normalnym i skończmy wreszcie z tą dyskusją. Powiedział poseł Przemysław Czarnek, a ja poczułem się jak podczas lektury książek historycznych opisujących lata 30. To jest właśnie elektorat mojego konkurenta, opisujących lata 30. w Niemczech w ubiegłym wieku. To jest przerażające, że ktoś, kto jest posłem Rzeczpospolitej i ma takie poglądy, jakie może chcieć, bo może mieć każde, w ten sposób mówi o ludziach. Mówi o ludziach, że nie są równi innym ludziom i skończmy, mówiąc o nich, mówić o prawach człowieka. To jest koniec jakiejś historii w Polsce. To jest początek jakiejś nowej, bardzo brudnej historii. I ja jestem pewien, że my musimy dzisiaj, niezależnie od tego, jakie mamy poglądy, bronić w Polsce ludzi. Bronić ludzi, obywateli Rzeczpospolitej, którzy mają prawo żyć tak, jak chcą, którzy mają prawo tak, jak chcą układać swoje życie, którzy mają prawo krzyczeć, co chcą na kandydata na prezydenta z samochodu, ale nigdy nikt nie ma prawa powiedzieć, że należy skończyć, mówiąc o nich, z dyskusją o prawach człowieka. To jest przerażające, co rodzi się dzisiaj w Polsce na naszych oczach z tej głupoty, krótkowzroczności, bezmyślności i też paniki przed zbliżającą się możliwością utraty władzy.